Było? Mieli kur... Mercedesa. Klinuj. Mamy go. Już wiesz, o co chodzi. Spokojnie.
Nie mam dokumentów.
Wywoziłeś przed chwilą. Mamy cię nagranego. Na kamerze. Wszystko. Dokumenty.
Nie mam dokumentów, mówię.
No, no dam ci.
Gdzie znacie mnie? No, no to.
Wszystko. Kolego. Jesteś nagrany. Jak widzisz.
Czemu dalej kręcisz?
I on. Na policję dzwonimy i wszystko.
To tam pora mieszków, i to jeszcze ja tu, tu, to ja tu jest pierwszy raz.
Wziąłeś parę miechów. No to wziąłeś parę miechów. Ile było? Pięć, sześć worków wziąłeś dzisiaj?
No, no.
No, więcej nie wziąłeś. Bo widziałem. Jakby... Gdzie to zawiozłeś?
Do, do siebie, do domu.
Gdzie do domu, do, do siebie? Na osiedle? Na osiedle nie zawiozłeś. Bo za szybko wróciłeś, kolego.
I teraz chciałem czekać na brzuskę, żeby...
Co czeka? Prowadzone worki masz, masz kolego, kurde, znów chciałeś ładować.
Bo puste zostały.
No, no. I drugi raz przyjechał.
To bym zaraz szedł ładować to jeszcze.
A do kuźni nie, nie dojechałeś. Na pewno do kuźni nie, nie dowiozłeś, bo było za szybko. Kogo ty chcesz teraz robić? Ten tylko kurwa ma teraz. No to złota jest ma. Kurwa no. Mieli kur... Mercedesa. Klinuj. Mamy go.
Już wiesz, o co chodzi.
Nie mam dokumentów.
Wywoziłeś przed chwilą. I on... Po policję dzwonimy i wszystko.
To jedna pora mieszków, i to jeszcze ja, to, to ja tu jest pierwszy raz.
Wziąłeś parę miechów. No to wziąłeś parę miechów. Ile było? Pięć, sześć worków wziąłeś dzisiaj?
No, no.
No, więcej nie wziąłeś. Bo widziałem. Gdzie to zawiozłeś?
Do, do siebie, do domu.
Gdzie do domu, do, do siebie? Na osiedle? Na osiedle nie zawiozłeś. Bo za szybko wróciłeś. Kolego.
I teraz chciałem czekać na wózkę, żeby...
Co czeka? Prowadzone worki masz, masz kolego, kurde, znów chciałeś ładować.
Bo puste zostały.
No, no. I drugi raz przyjechał.
To bym zaraz szedł ładować to jeszcze.
A do kuźni nie, nie dojechałeś. Na pewno do kuźni nie, nie dowiozłeś, bo było za szybko. Kogo ty chcesz trollować? Mamy cię nagranego. Na kamerze. Wszystko. Dokumenty.
Nie mam dokumentów, mówię.
No, no dam ci.
Gdzie znacie mnie? No, no to.
Wszystko. Kolega. Jesteś nagrany. Jak widzisz.
Czemu dalej kręcisz?